Witam Państwa bardzo serdecznie w Żółtej Gumowej Kaczce. Dziś nadajemy na żywo. W związku z tym czynny jest nasz numer telefonu, który podamy na końcu programu. Se możecie dzwonić. Na początek przeniesiemy się do Czarnolasu, gdzie Jan Kochanowski cieszy się z narodzin córki.
Litwo, ojczyzno moja. Nie, to głupie, nie sądzisz?
Nie wiem, no jak uważasz.
Ty wiesz, ja to zostawię chyba temu, temu Mickiewiczowi, wiesz? On będzie lepszy w tych trzynastozgłoskowcach.
No nie wiem, no czy ja się tam na poezji znam, no. Jejku, no ale zobacz, zobacz, co znalazłam dzisiaj w kapuście.
Człowiek renesansu nie wie, co to kapusta.
Ojejku, no bocian przyniósł.
Bocian.
No to koza, no.
Koza, powiadasz?
No ale to nieważne, no trzeba jej nadać jakieś imię.
Może Grażyna?
No,
Nie, to wiesz co, to też zostawię Mickiewiczowi.
no czekaj, bo tu ktoś mi podrzuca twoje treny.
A treny też zostaw Mickiewiczowi.
No nie, no zobaczymy. No. O! Orszulka.
Orszulka?
Hmm?
Ty, to dobre.
Nie?
To dobre jest, wiesz?
No.
I nawet wiem, co będzie w drugiej części.
Zostawmy Kochanowskiego z jego problemami, a tymczasem przenieśmy nasze dusze utęsknione na plan zdjęciowy filmu Pan Tadeusz – Ostatnie starcie.
Nudny jakiś ten film.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten...
Nie, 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 nie. Nie tak, człowieku, to ma być życiowe, przecież to tragedia jest. Ty masz do ludzi, masz jakoś tak trafić do nich, a nie co ty ro...
Ale, ale jak ja mam trafiać, jak ja mam taki tekst? No to, to co ja mam robić, no?
No masz go zinterpretować tak fajnie.
No ale to jak ja mam go codziennie zinterpretować, jak to tekst o Litwie? Jak ja, na, jak ja w Polsce mieszkam, no?
No to mnie już nie obchodzi, ty mnie musisz, ty masz być aktorem, ty masz się wtapiać, ty masz jak kameleon masz być, człowieku.
Litwo. Ojczyzno moja. Ty jesteś? Jak zdrowie. Dobrze było?
No świetnie, świetnie, świetnie.
No, no.
No co, co się patrzysz?
Przerywamy reportaż, ponieważ dostaliśmy sensacyjny materiał.
Testament mój Juliusz Słowacki. <coughs> Tlenu. Ale tak. <coughs> Mój samochód przepisuje mojemu Synowi. Dom. Mojej córe, córeczce. Jachty. Dwa, obydwa. Nie wiem. Szwagrowi. Co ja tam jeszcze mam? Psa! Oddaję mojej teściowej.
Witam Państwa bardzo serdecznie w, kolej, w kolejnych pogadankach o muzyce. Proszę Państwa, dzisiaj zajmiemy się walcem, proszę Państwa, walcem angielskim, wiedeńskim. Oto przykład walcu w wykonaniu naszego cudownego gitarzysty. Proszę Państwa, trzy czwarte to ten, to to metrum, które przewija się, to jest to, co słyszymy. Ta muzyka płynie, ona płynie. Proszę Państwa, ona płynie. To jest cudowne. Do takiej właśnie muzyki kiedyś pary w sukniach, w garniturach tańczyły i płynęły. A teraz, proszę Państwa, zmieniamy nastrój, zmieniamy nastrój na poloneza. Polonez to typowo polski, chodzony taniec. To przykład. Trzy czwarte charakterystyczne i raz, i raz, i raz, i raz. Dziękuję Państwu bardzo. Spotkamy się za tydzień na kolejnych pogadankach o muzyce. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę wszystkim, którzy zdołali dotrwać do końca. Jeżeli mają Państwo wystarczającą ilość silnej woli, aby zobaczyć kolejny odcinek, zapraszamy.